Siema widzowie, dzisiaj sobie pogadamy, dlaczego w sumie pikuję Monte. No to tak, generalnie jest sobie Monte i mamy tutaj za 20, za złotówkę i nagle tutaj widzimy, że jest pik za 3,20. A może się spytać, co, czekaj, co? Dlaczego to tak? A już wam oczywiście mówię, tutaj widzowie, czekajcie. Ojej, słuchałem sobie muzyczki, bo to jest super. Liquipedia Paris sobie wejdziemy. I patrzcie na to, co tutaj się stało. Mamy tutaj na przykład, już mamy tutaj ćwierćfinalistów Majora. Mamy Heroic i Team Vitality. Zobaczmy sobie na przykład, nie wiem, no i właśnie Monte. Bo się trochę zamotałem, sorry. Ale właśnie zobaczmy, że Monte awansowało i to była taki, wiecie, underdog. Nie oszukujmy się, Monte to było underdog i one awansowało z bilansem 3-1, pokonało Furię, więc ludzie po prostu została nahypowana ta naklejka, drużyna stała się bardziej rozpoznawalna i pożądana. No i dlatego odbił to aż do 3,18. Ludzie teraz to panicznie skupują, nie wiem po co. Oczywiście cena ciągle rośnie i ona zaraz spadnie. Bo oczywiście zaraz promocja i te inne sprawy. Oczywiście to jest chwilowy pik. Więc na przykład Monte, a zobaczmy sobie na przykład Heroic. Na przykład zobaczmy, jak się Heroic zachowało. Asport nie wyszuka tak. O Boże, widzowie. Robimy to inaczej. Counter Strike. Boże, Comedy Night. Heroic, zobaczmy. Oczywiście zrobimy to sobie z Paryżu, sobie sprawdzimy. 15 maj, to sama sytuacja, Heroic. Tutaj mamy, że po 20 groszy, dostała się dalej. Dobra, zobaczmy sobie na przykład FaZe Clan. O, suba ktoś dał. FaZe Clan 39 groszy. Tu też był pik, ale oczywiście mniejszy. Tu możemy zobaczyć, jak się dostało. Zobaczmy Apex. Też tutaj pik 18 groszy, nawet do 62. Tutaj mamy już po piku. Możemy zauważyć. Więc co to znaczy? Jeśli chcecie, to możecie po prostu grać pod short terma naklejki. Możecie obstawiać mniej więcej, oczywiście to jest hazard pełny, nie ma dwóch zdań, więc ja się w to na pewno nie bawię i wam się też nie polecam. No to jest hazard, ale jeśli by ktoś chciał spróbować zarobić, to możecie przewidzieć mnie. Oczywiście nie będzie tak działało, że na przykład Monte wygra z GL i nagle naklejka zrobi pika do 5 zł, no nie? To zależy od w sumie dużo po prostu zależy od tego, co nie? Ale właśnie niektóre drużyny przeszły dalej sobie, no i miały pika, bo po prostu zainteresowanie majorem i tymi drużynami zdobyło po prostu nowe grono fanów, bo widziało, jak grało, no i chcą sobie nakleić po prostu naklejkę z drużyny, która się gra spodobała im. Na przykład Monte było przecież mało rozpoznawalną drużyną, organizacją, no i dostali się dalej, ludziom się spodobała ich gra i po prostu spikowała naklejka. Więc generalnie można spróbować coś pokminić, zarobić na tym, ale ja generalnie nie polecałbym, bo to jest po prostu czysty hazard. Więc widzowie, trzymajcie się na razie i siemacie. Po prostu można <laughs> zarobić na w cudzysłowie obstawianiu meczów i to jest dosyć ciekawe. Nie polecam tego robić, to jest hazard. Na razie trzymajcie się, siemano.